Dzień dobry, dobry wieczór, zależy kto gdzie mieszka, jaki ma czas i kiedy to słucha. Słuchajcie, no taki krótki filmik, mamy tutaj informacje na stronie agencji, to już ostatnio prezentowałem w filmie. Trzy interwencje pszczelarskie, nabór wniosków został przedłużony do dwudziestego czwartego kwietnia. Kto jeszcze nie złożył dokumentów, tak, warto wniosek złożyć. Z tego, co jest tutaj napisane, to no, na razie mało wniosków, tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery na kwotę sześć przecinek sześćdziesiąt pięć miliona. Tych milionów tam jest naprawdę bardzo dużo, więc no, jest taka szansa, a raczej gra, gra, szansa granicząca z pewnością, że refundacje będą pełne, także nie ma się co martwić. Tu mamy, słuchajcie, drugiego newsa. Yy, pomoc do przezimowanych rodzin, wyższe stawki zachęcają. No oczywiście agencja musi się pochwalić, słuchajcie, tak, że, yy, że ta stawka z dwudziestu złotych do przezimowanej rodziny wzrosła do pięćdziesięciu złotych, tak. No i tutaj jest większe zainteresowanie, bo dotychczas do placówek agencji wpłynęło ponad dziesięć tysięcy wniosków, tak, czyli no tutaj pszczelarze postarali się i jest tego, jest tego sporo, tak. No, oczywiście tutaj mamy do końca maja czas, słuchajcie, trzeba wziąć z weterynarii zaświadczenie i z tym się udać do agencji, można przez ePUAP, tak. Są filmy na moim kanale, gdzie, gdzie możecie zobaczyć, jak to tam sprawa wygląda. Co jeszcze, słuchajcie? No, przechodzimy sobie na stronę Rok Pszczelarski dwa tysiące dwudziesty trzeci i została zaktualizowana lista producentów matek, pakietów i odkładów. Zobaczcie, na dzień dzisiejszy jest dwadzieścia dziewięć tych różnych gospodarstw, są różne województwa, także lista się zwiększa. Prawdopodobnie no, będzie cały czas się zwiększała. W maju będzie taki wysyp, bo tak jak mówiłem na poprzednich odcinkach, żeby być na tej liście, trzeba takie zaświadczenie o zdrowotności pszczół przedstawić, a tam opiera się to o badanie na pasiece, tak? Czyli no, dana osoba, która prowadzi pasiekę, musi mieć na taką, taką pogodę, żeby tam lekarz weterynarii mógł wejść i przeglądnąć wszystkie rodziny i szukać objawów klinicznych chorób. Natomiast no wiecie sami, jaka jest pogoda za oknem, tak? W Wąchocku u nas tutaj leje. Ja na swoim TikToku czy na, na, tutaj na YouTubie w shortach pokazuję codziennie prawie pogodę. Mirabelki ładnie kwitną, są białe, chociaż deszcz wczoraj nam tutaj no, już część płatków z tych kwiatów strząsnął na ziemię, już wszystko leży. Także prawdopodobnie w tym roku z mirabelek no, pszczoły nie zbiorą za dużo. Słuchajcie, ale co jest ważne, co wam chciałem w dzisiejszym filmie przekazać, to to, że Tutaj na stronie Rok Pszczelarski mamy coś takiego jak materiały odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. I no, chciałbym Was zaznajomić z tym właśnie dokumentem. Klikniemy sobie tutaj, słuchajcie, i ja Wam go po prostu przeczytam. Możecie sobie, wiecie, przełączyć gdzieś tam, robić co innego, a jako audiobooka to potraktować i być może czegoś się nowego dowiecie. Najczęściej zadawane pytania, interwencje w sektorze pszczelarskim, składanie wniosku o przyznanie pomocy. Pytanie pierwsze, czy pszczelarz, który składa wniosek indywidualnie lub organizacja pszczelarska składająca wniosek o przyznanie pomocy, ma obowiązek dołączyć załączniki do wniosku? I tych pytań tam jest kilka, nawet u mnie pod filmami. Odpowiedź jest taka sama, jak ja udzielałem. Pszczelarz składający indywidualnie wniosek o przyznanie pomocy i organizacja składająca wniosek o przyznanie pomocy nie musi dodawać załączników. Załączniki są wymagane tylko i wyłącznie w ramach interwencji I sześć pięć, interwencja w sektorze pszczelarskim, pomoc na odbudowę i poprawę wartości użytkowej pszczół i tylko w sytuacji, w której Związek Organizacja Pszczelarska planuje zakup odkładów lub pakietów. Czyli my, pszczelarze, którzy składamy wnioski takie o pomoc, o refundację na sprzęt, nie musimy na razie dodawać załączników. Tak jak mówiłem, załączniki będziemy dodawać, słuchajcie, razem z wnioskiem o płatność i umową i termin na to będzie do końca lipca, także na razie spokojnie, nie trzeba. Pytanie drugie. Wypełniając opis operacji we wniosku o przyznanie pomocy, jaką wartość należy wpisać w polu łączna wartość netto? W polu łączna wartość netto należy wpisać wartość planowanych zakupów netto, które będą dokonane do dnia złożenia wniosku o płatność. I tutaj jest w nawiasie właśnie wniosek o płatność należy złożyć najpóźniej do trzydziestego pierwszego lipca w przypadku interwencji I sześć dwa i I sześć trzy oraz najpóźniej do trzydziestego pierwszego sierpnia w przypadku interwencji I sześć pięć. Czyli tak jak mówiłem, słuchajcie, teraz tylko ten wniosek jakby o przyznanie tej pomocy, później utrzy-, otrzymujemy tą pomoc, tak? Agencja nam przyznaje albo nie przyznaje nam pomoc i dopiero później trzeba będzie ten wniosek o płatność do końca lipca, yy, bo tutaj jest I sześć trzy i I sześć pięć, to sto koła pszczelarskie załatwiają, także tym się nie ma co martwić, to oni. No i właśnie, łączna wartość netto jest na moich filmach, cofnijcie się na kanale, dokładnie pokazałem wam, słuchajcie, tam są screeny z faktur, które, co, gdzie, po co trzeba przepisać. Trzeba zaplanować sobie zakupy, jeżeli jeszcze nie dokonaliście tych zakupów i taką właśnie wpisać wartość. Pytanie trzecie. Czy pszczelarz, który indywidualnie składa wniosek o przyznanie pomocy w ramach interwencji I sześć dwa, który ma dwadzieścia pni pszczelich, może w polu łączna wartość netto wpisać kwotę na przykład osiem tysięcy. Na przykład planuje zakup miodarki i stołu do odsklepiania.
Odpowiedź. W polu łączna wartość netto należy wpisać kwotę planowanych wydatków netto, które będą dokonane do dnia złożenia wniosku o płatność. Można wpisać osiem tysięcy. Należy pamiętać, że przy stanie pni pszczelich, jakie posiada pszczelarz, maksymalna wysokość refundacji, jaka może być przyznana, to dwa tysiące, bo jest sto, limit jest sto złotych na ul, dwadzieścia uli, tak, czyli mamy dwa tysiące. I taką kwotę należałoby wpisać w polu wartość refundacji, nie więcej niż sześćdziesiąt procent kwoty netto. Czyli słuchajcie, no to też już było na moich filmach, ja to tłumaczyłem dokładnie, gdzie co wpisać, jakie są limity, też te ulowe. Możecie się cofnąć na starsze filmy i tam sobie dokładnie to zobaczycie co i jak. Pytanie czwarte. Czy można wycofać wniosek o przyznanie pomocy? Pszczelarz indywidualny w ramach interwencji I sześć dwa lub organizacja pszczelarska w ramach interwencji dwa, trzy i pięć może wycofać wniosek o przyznanie pomocy w trakcie trwającego naboru, czyli do dwudziestego czwartego kwietnia. Po wycofaniu wniosku pszczelarz organizacja pszczelarska może złożyć nowy wniosek, ale tylko do dnia dwudziestego czwartego kwietnia. No to jest, myślę, jasne, tak? W jaki sposób wycofać wniosek o przyznanie pomocy? Po zalogowaniu się na konto P U E, Platforma Usług Elektronicznych, należy rozwinąć listę Moje Sprawy, następnie wybrać wnioski P S W P R dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia siedem. To, to jest, menu jest po lewej stronie, tutaj, tak? I potem z prawej strony znajdują się trzy ikonki, będą, będzie lista wniosków, a zresztą wam pokażę. Już wam pokazuję, słuchajcie, przechodzicie sobie tutaj na Moje Sprawy, otwieracie to, klikacie wnioski P S W P R i tu macie, ja mam na razie wersję roboczą wniosku, bo jeszcze nie składałem, ale tu macie ikonkę edycja lub usuń i możecie tutaj klikając po prostu złożony wniosek usunąć. No i tutaj mamy już wszystko mniej więcej, znaczy ja miałem usuń, tak, a wy, jeżeli macie już wniosek złożony, to będzie wycofaj. No i kolejnym krokiem będzie tam uzasadnienie wycofania wniosku. No, można napisać na przykład tak, błąd, pomyłka, chęć złożenia wniosku jeszcze raz poprawnego i tak dalej. Punkt szósty. Pszczelarz indywidualny w ramach interwencji I sześć dwa lub organizacja pszczelarska w ramach interwencji dwa, trzy i pięć złożył wniosek o przyznanie pomocy w pierwszych dniach naboru, ale w międzyczasie ceny sprzętu pszczelarskiego znacznie wzrosły. Czy można jeszcze dokonać korekty wniosku o przyznanie pomocy i zawnioskować o wyższą kwotę? I odpowiedź jest taka. Nie ma możliwości dokonywać korekt wniosków o przyznanie pomocy, ale istnieje możliwość wycofania wniosku o przyznanie pomocy, a następnie złożenie nowego wniosku, w którym pszczelarz, organizacja pszczelarska zawnioskuje o wyższą kwotę. Wnioski o przyznanie pomocy można wycofywać i ponownie złożyć Wniosek tylko w trakcie trwania naboru, czyli do dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No myślę, że jasne, tak? Do dwudziestego czwartego można te wnioski usunąć, złożyć nowy, inne kwoty, przemyśleć, być może zakupy, tak? Może coś tam jeszcze wpadnie do głowy, możemy wtedy sobie zwiększyć kwotę. Mamy taką możliwość. Pytanie siódme. Czy na dzień składania wniosków o przyznanie pomocy w obecnym kwietniowym naborze należy już mieć zakupiony sprzęt pszczelarski, faktury oraz potwierdzenia płatności? Faktury potwierdzenia płatności za zakupiony sprzęt będą konieczne dopiero podczas składania wniosków o płatność. Wnioski trzeba będzie złożyć najpóźniej do dnia trzydziestego pierwszego lipca. Refundowane będą zakupy nowego sprzętu pszczelarskiego zrealizowane od dnia pierwszego stycznia do dnia, w którym będzie składany wniosek o płatność. No to jest to, co wam mówiłem, czyli kto kupił i ma fakturę imienną i potwierdzenie przelewu, będzie miał to zrefundowane, a kto jeszcze nie kupił, do tego trzydziestego pierwszego lipca może bezproblemowo sobie zakupić. Pytanie ósme. Kiedy Agencja Restrukturyzacji będzie podpisywała umowy z pszczelarzami i jak to się będzie odbywało? Odpowiedź. Po zakończeniu naboru wniosków o przyznanie pomocy, który odbywa się w dniach od trzeciego do dwudziestego czwartego kwietnia, oddziały regionalne agencji rozpatrzą złożone wnioski. Po zakończeniu tego procesu zostanie dokonany podział środków finansowych, dopiero wówczas Agencja Restrukturyzacji przystąpi do podpisywania umów za pomocą systemu informatycznego. Czyli po prostu do dwudziestego czwartego kwietnia wszyscy składają wnioski, nabór dwudziestego piątego zostanie zamknięty rano, tak, siądą panie, zobaczą, ile jest po prostu wniosków złożone, na jakie kwoty, wszystko podzielą, tak, tym pszczelarzom do czterdziestego roku życia mm, oczywiście full wypłacą, y, reszcie resztę, więc tak to mniej więcej będzie wyglądało i wtedy dostaniemy informację to właśnie na tej platformie usług elektronicznych i trzeba będzie tam umowę i, i wszystkie faktury wtedy wysłać i wniosek o płatność. Pytanie dziewiąte. W jaki sposób Agencja Restrukturyzacji będzie podpisywała umowy z pszczelarzami lub organizacjami pszczelarskimi? Umowy będą zawierane jedyne w, jedynie w formie elektronicznej. Po przygotowaniu projektu umowy pszczelarz otrzyma powiadomienie mailem lub es em esem, że może zapoznać się z umową. Konieczne będzie zalogowanie się w platformie usług elektronicznych. Jeżeli pszczelarz lub organizacja zaakceptuje umowę, to system wymusi ponowne zalogowanie się w systemie, ponowne uwierzytelnienie. Wówczas jest to równoznaczne z jej podpisaniem. No, czyli jak widzicie, tutaj wszystko będziemy załatwiać elektronicznie. Punkt dziesiąty. Czy pszczelarz lub organizacja pszczelarska we wniosku o przyznanie pomocy musi wpisać, jaki sprzęt planuje zakupić? Pszczelarz lub organizacja pszczelarska we wniosku o przyznanie pomocy nie podaje rodzaju sprzętu planowanego do zakupu. Czyli nie musicie się tłumaczyć z tego, co chcecie kupić, tylko wniosek o samo przyznanie pomocy i tyle.
Pytanie jedenaste. Czy w ramach interwencji I sześć dwa będą refundowane na przykład miodarka plus siatki diagonalne, stół do sklepiania plastrów wraz z pokrywą do stołu? Jeżeli na jednej fakturze będzie na przykład miodarka wraz z siatkami diagonalnymi, stół do sklepiania wraz z pokrywą do stołu, to zakupy takie będą refundowane pod warunkiem, że dodatkowe doposażenie będzie pasujące do zakupionych maszyn. Nie są refundowane koszty zakupu na przykład samych siatek diagonalnych bez miodarki, samej pokrywy stołu bez stołu. Jeżeli na fakturze zakupu będzie wymieniony jedynie na przykład element miodarki lub element stołu, to taka pozycja z faktury nie będzie uwzględniona przy refundacji kosztów zakupu w ramach interwencji w sektorze pszczelarskim. No i to jest dość ważne, słuchajcie, czyli jeżeli kupujecie sprzęt z jakimś tam dodatkowym sprzętem, to musicie pamiętać, żeby to było wszystko na jednej fakturze, tak? I żeby to się tam zgadzało. Nie może być na przykład później, że się okaże, że pokrywa od innego stołu, tak, a stół inny. dwanaście. Pytanie dwunaste. Czy płatność za fakturę może być dokonana w formie gotówki? No ja to już mówiłem nie, niejednokrotnie tutaj na kanale. Nie może. Płatność nie może być dokonana w formie gotówkowej. Płatność musi być zrealizowana bezgotówkowo, czyli mamy przelew, tak, przekaz yy, i bodajże płatność kartą, z tego co pamiętam. Pytanie trzynaste, chyba ostatnie. Czy wnioskodawca interwencji I sześć dwa w sektorze pszczelarskim może zakupić sprzęt pszczelarski w firmie prowadzonej przez małżonka? Czy jest to uzależnione od ustanowionej rozdzielności majątkowej małżeńskiej? No i tutaj jest, że zgodnie z paragrafem czwartym, punkt drugim, podpunkt jeden d regulaminu naboru wniosków o przyznanie pomocy finansowej, koszt jest kwalifikowany, jeżeli został on dokonany między innymi w sposób przejrzysty, racjonalny i efektywny. Zatem racjonalność kosztów nie jest uzależniona od rozdzielności majątkowej. Ponadto na etapie wniosków o przyznanie pomocy w zakresie interwencji I sześć dwa nie jest wymagane składanie załączników. Natomiast weryfikacja dokumentów, między innymi faktur, dokumentów potwierdzających dokonanie zapłaty oraz innych dokumentów będzie przeprowadzana na etapie wniosków o płatność, indywidualnie dla każdej sprawy w oparciu o akta sprawy. No i teoretycznie, słuchajcie, jeżeli na przykład jesteście pszczelarzami, a wasza małżonka no, prowadzi na przykład sklep pszczelarski, no to można od niej kupić jakieś rzeczy, ale w praktyce, wiecie, no to jest tak, że jednak no, te wnioski wszystkie będą oceniać ludzie, tak? No, ludzie są tacy, że jak zobaczą, że pan X kupił od pani X, no to po prostu lampka im się zapali i być może będą chcieli was tam przetrzepać, posprawdzać, tak? Więc może nie warto, wiecie, może warto sobie kupić w normalnym sklepie i mieć święty spokój. Nie mówię, że tam oczywiście jakieś konsekwencje będą wyciągane, no ale wiadomo, że to różnie jest. Tam jednak będą siedzieć ludzie i oceniać to. Także słuchajcie, odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Akurat możecie zobaczyć, że no, na trzynaście pytań akurat tutaj pod moimi filmami, no część tych, tych się już powtarzało pytań, część ludzie pytali.
Także fajnie, że coś takiego wprowadzili. Było tutaj parę pytań, o które akurat pod moimi filmami na YouTubie nikt nie pytał, więc mamy jakby dodatkowe odpowiedzi. No i co, słuchajcie, no i warto, warto składać, bo tak jak mówię, tutaj według tych newsów nabór wniosków został przedłużony, bo nie ma po prostu, nie ma chętnych, więc być może warto złożyć, bo bardzo dużo ludzi się właśnie martwiło tym, że będą niepełne refundacje, że ci poniżej czterdziestego roku życia będą więcej dostawać, tak, a, a reszta po jakieś tam resztki dostanie. Więc jak widać, no nie ma dużego zainteresowania. Co innego, jeżeli chodzi o pomoc do przezimowanych rodzin, tutaj zainteresowanie jest dość spore, dość duże, dziesięć tysięcy pszczelarzy już złożyło. Także no może warto, może warto. Jeżeli ktoś rozwija pasiekę i no, ma jakieś tam rzeczy do kupienia, no to być może warto skorzystać z takiej pomocy, którą Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa nam udziela. No i co? Mamy, mamy krótki filmik, pytania były, odpowiedzi były. No i co? Czekamy, czekamy <laughs> na sezon, na wiosnę. Niestety u nas leje. Od tygodnia leje, jest zimno, zapowiadali, że ma być niby ciepełko będzie, tak? Po siedemnaście stopni, po dwadzieścia stopni pod koniec tygodnia. No zobaczymy. Jak na razie muszę powiedzieć, że prognozy pogody się w ogóle nie sprawdzają. Cały czas jest u nas zimno. Ja nie wiem jeszcze, co mam w ulach, bo tak naprawdę nie zrobiłem przeglądów. Pszczoły po prostu siedzą i jedzą ciasto i no, zapasy kruszeją, tak? Widzę na wagach pasiecznych, że coraz mniej jest tego pokarmu. Nie, nie, pszczoły no nie mają skąd, nie mają warunków, żeby przynieść, bo tak jak mówię, no wierzby w tym roku wierzby się nie sprawdziły, jak wierzby, no to tam chyba dwa dni były lotne w marcu, jak coś tam z wierzby było. Teraz są mirabelki, właśnie jakieś takie dzikusy, też nie ma pogody, nic z tego nie znoszą. Także no ten sezon, początek sezonu zapowiada się ciężko, ciężko, zobaczymy. No być może się rozpogodzi. Niektórzy ludzie tam pis- pisali do mnie na, na Facebooku czy na TikToku właśnie, że gdzieś tam przejeżdżali niedaleko Iłży, Wierzbicy, tutaj w moich rejonach, że już tam gdzie nie, gdzie rzepaki, wiecie, kwiateczek już się żółty robi. Także jak się zrobi trochę cieplej może, to te rzepaki ruszą, no zobaczymy. No i co, słuchajcie, na razie tyle i do usłyszenia, do zobaczenia.